Stowarzyszenie Przyjaciół Ludowego Zespołu Pieśni i Tańca Zamojszczyzna wspólnie z zespołem stara się, aby nasze tradycje nie zostały zapomniane. Piękno i bogactwo polskiego folkloru można poznać w czasie koncertów Zamojszczyzny oraz w czasie Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Eurofolk, który organizujemy od dziesięciu lat. Do Zamościa zaprosiliśmy już sześćdziesiąt pięć zespołów z całego świata. Było to możliwe dzięki sponsorom, którym dziękujemy i prosimy o wsparcie również w tym roku.
Nazywam się Maria Król, jestem lekarzem. Od ponad dwudziestu lat jako przewodnicząca Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu pomagam najsłabszym dzieciom niepełnosprawnym i ich rodzinom, poświęcając swój czas zawodowy i czas wolny. Wszystkich serdecznie zapraszam do wsparcia działań na rzecz najbardziej potrzebujących, tym, którzy na starcie już mają gorszy los.
Polski Czerwony Krzyż kieruje swoją pomoc dla osób, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej. Świadczymy usługi opiekuńcze dla osób starszych, samotnych, niepełnosprawnych w domu. Pozyskujemy honorowych dawców krwi do oddawania krwi. Szkolimy w zakresie udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Organizujemy pomoc dla osób, które zostały poszkodowane wskutek katastrof i klęsk żywiołowych.
Stowarzyszenie na Rzecz Integracji z Dziećmi i Młodzieżą Niepełnosprawną Wszyscy Razem w Zamościu. Naszą siedzibą jest Szkoła Specjalna przy ulicy Śląskiej czterdzieści pięć A. Naszą misją jest niesienie wszechstronnej pomocy dzieciom i młodzieży niepełnosprawnej oraz ich rodzinom w integracji ze środowiskiem. Najważniejszą działalnością jest wspieranie edukacji i rehabilitacji dzieci i młodzieży niepełnosprawnej, organizacja imprez kulturalnych oraz koncertów w integracji ze środowiskiem.
Serdecznie Państwa prosimy o przekazywanie jednego procenta podatku na cele naszej organizacji. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci z dopiskiem Oddział Zamość.
Dzień dobry, reprezentuję Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Zamościu. Jesteśmy organizacją pozarządową publiczku, pożytku, pożytku publicznego. Nasze działania mają, nie mają charakteru zarobkowego, działamy na rzecz osób z upośledzeniem umysłowym. Skupiamy w tej chwili około stu czterdziestu rodzin z terenu powiatu zamojskiego. Prowadzimy warsztat terapii zajęciowej dla osób dorosłych, ośrodek rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczy dla dzieci do dwudzie-, i młodzieży do dwudziestego czwartego, piątego roku życia i prowadzimy wczesne wspomaganie rozwoju małego dziecka. Bardzo prosimy o wspomaganie naszej działalności.
Jestem prezesem Stowarzyszenia Hospicjum Santa Galla.
Nasze hospicjum obejmuje opieką ludzi nieuleczalnie chorych z chorobami nowotworowymi. Zasięgiem obejmujemy powiaty zamojski, biłgorajski, tomaszowski, hrubieszowski. Dlatego właśnie zwracam się do Państwa z prośbą o przekazanie jednego procentu na naszą działalność, żebyśmy mogli dalej świadczyć tę pomoc ludziom najbardziej potrzebującym, dotkniętych chorobą nowotworową, a także ich rodzinom.
Witam Państwa, dyrektor Aeroklubu Ziemi Zamojskiej. Główne cele działania Aeroklubu można streścić, streścić w jednym zdaniu. Szkolenia lotnicze młodzieży. Szkolimy w sportach spadochronowych, szybowcowych i samolotowych. Jesienią tego roku planujemy wyjść z ciekawą ofertą dla szkół średnich w sprawie organizacji klas szybowcowych. Mamy też, też ciekawą ofertę turystyczną w obszarze działań okołoturystycznych, uatrakcyjniającą pobyt turystów w naszym regionie, między innymi loty widokowe, filmowanie i fotografowanie z powietrza. Dziękuję bardzo.
Zamojskie Amazonki działają na terenie byłego województwa lubelskiego od piętnastu lat. Prowadzimy systematyczną rehabilitację kobiet z rakiem piersi. Tym samym przywracamy je rodzinie, mogą wrócić do pracy zawodowej i mogą żyć dalej szczęśliwie w swoim małżeństwie. Nie prowadzimy biznesu, nasza praca opiera się na wolontariacie. Zatrudniamy jednak profesjonalistów. To oni przywracają kobietom sprawność. Dlatego zachęcam Państwa do przekazywania jednego procenta na nasze stowarzyszenie.
Poniedziałek, trzydziestego stycznia, Tomasz Pakuła, zapraszam na magazyn Miejski Sport. Weekend minął pod szyldem Zamojskich Lig Ludowych Zespołów Sportowych.
W niedzielę rozegrano trzeci turniej rozgrywek Ligi L Z S w halowej piłce nożnej sezonu sportowego dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. W grupie A, w której grają gimnazja, najlepsza okazała się drużyna Stary Zamość jeden. Na podium znaleźli się także gimnazjum numer sześć i Stary Zamość dwa. W grupie B mierzyły się drużyny zakładowe, amatorskie i inne. Tutaj najlepsze i bezkonkurencyjne było P W S Z Zamość i trzecie L O. Na trzecim miejscu uplasowała się drużyna z Sitna. W grupie C pierwsze miejsce w turnieju zajęła drużyna G K S Orzeł Cześniki, która w finale pokonała Ostoję Skierbieszów po dogrywce w rzutach karnych trzy dwa. Trzeci front przypadł dla L K S Duet Wychody Hubale.
czwartego lutego zostaną rozegrane finały grupy A i C w zespole szkół w Żdanowie. W grupie B w tym dniu zostanie rozegrany czwarty turniej. Po nim dziewiętnastego lutego w zespole szkół w Sitańcu najlepsi z czterech turniejów zagrają w finałach rozgrywek Ligi L Z S w piłce nożnej. Popatrzmy na klasyfikację po trzech rozegranych turniejach. W grupie A najbliżej końcowego zwycięstwa z dorobkiem dwudziestu pięciu punktów jest gimnazjum numer sześć w Zamościu. Na podium znajdują się także w obecnej chwili drużyny Stary Zamość jeden i gimnazjum numer cztery w Zamościu. Patrząc na rywalizację w grupie B, widać zgodnie z przewidywaniami, że do turnieju świetnie przygotowane jest trzecie L O Zamość, które pod okiem trenera Sękowskiego zgromadziło już dwadzieścia siedem punktów i przewodzi w tabeli grupy. Po dwadzieścia cztery punkty zgromadziły Werona Zamość, P W S Z Zamość i L K S Płońszczanin Płoskie. Do finałów awansuje sześć najlepszych drużyn, więc droga do nich otwarta jest jeszcze dla przynajmniej połowy startujących zespołów, a to gwarantuje solidne zaangażowanie zawodników w kolejnej rywalizacji. Można powiedzieć, że w grupie C grają profesjonaliści. Na szczycie Ostoja Skierbieszów z dorobkiem dwudziestu punktów, tylko jeden punkt mniej od G K S Orzeł Cześniki, a trzy mniej G K S Relaks Radecznica. G L K S Echo Zawada ma piętnaście punktów, a L K S Orion Sztyl Jacnia i L K S Duet Wychody Hubale po dziesięć. W tej grupie jeszcze wszystko może się zdarzyć, więc musimy poczekać na wyniki rywalizacji finałowej. O wynikach będziemy informować na bieżąco. Przejdźmy do Mistrzostw Powiatu Zamojskiego w halowej piłce nożnej dziewcząt. Piłkarska kadra czeka o Puchar Wicestarosty Zamojskiego na dwa tysiące dwunasty rok. W dniu dwudziestego piątego stycznia w sali gimnastycznej Zespołu Szkół w Sitańcu odbyły się Mistrzostwa Powiatu Zamojskiego L Z S w halowej piłce nożnej dziewcząt. W zawodach uczestniczyło siedem drużyn. W półfinale Komarów przegrał z Jarosławcem jeden do dwóch, a Stary Zamość pokonał dziewczęta z Krasnobrodu dwa do zera. W meczu o piąte miejsce górą okazały się panie z Suchowoli, które pokonały koleżanki z Sitańca jeden do zera. Czas na te najważniejsze potyczki. W meczu o trzecie miejsce Krasnobród pokonał dwa do zera Komarów, a w finale najlepsze okazały się dziewczęta ze Starego Zamościa, pokonując Jarosławiec trzy do zera. Najlepszą bramkarką zawodów była Wioletta Szykuła z Jarosławca. Król strzelców to Adrianna Wietrzyk ze Starego Zamościa, a najlepszy wynik Karolina Jachymek z Krasnobrodu. Wręczenia dyplomów, medali i pucharów dokonał wicestarosta powiatu zamojskiego Jerzy Sobczuk oraz dyrektor zespołu szkół w Sitańcu Jacek Szuba.
W hali piłkarskiej przy ulicy Księcia Bolesława w Warszawie reprezentacja polskich pisarzy w piłce nożnej meczem z reprezentacją piłkarską dziennikarzy zainaugurowała przygotowania do Mistrzostw Europy Pisarze, które odbędą się wiosną tego roku w Krakowie i Charkowie.
W spotkaniu wystąpili dwaj piłkarze B K S Roztocze Krasnobród, Zbigniew Masternak, który jest kapitanem pisarzy, i Tomasz Pakuła, prezes krasnobrodzkich Błotniaków. Przed meczem zostały zaprezentowane stroje reprezentacyjne drużyny pisarzy marki Puma. Do debiutu pisarzy wybrano trudnego rywala. W reprezentacji dziennikarzy występuje wielu byłych piłkarzy, trenują od siedmiu lat dwa trzy razy w tygodniu. Ich poczynaniami kieruje znany kiedyś piłkarz, a obecnie komentator sportowy Wojciech Jagoda. Ostatecznie pisarze przegrali wysoko, bo trzynaście do jednego. Jedynego gola zdobył Marek Masternak po podaniu Zbigniewa Masternaka. Połączyliśmy się telefonicznie ze Zbigniewem Masternakiem, kapitanem reprezentacji polskich pisarzy.
Następny sparing planuję na rozegranie, rozegranie w lutym w, w Poznaniu, a drugi, trzeci sparing z kolei chcemy zagrać w, w Krakowie, może na obiektach Wisły Kraków. I to, jak myślę, że pierwszy cel został osiągnięty, zebraliśmy się, poznaliśmy się, zagrało paru e, ludzi spoza branży pisarskiej gościnnie, ale oceniam pozytywnie, mimo że wynik właśnie, mówię, trochę wskazuje, że to, był ta, to była taka rzeź nie wyjątek. Znaczy mówię, biorę pod uwagę tylko pierwszą połowę, gdzie mogliśmy wystąpić w pełni wartościowym składem, bo potem to już było widać ubytek sił. Jak na pierwszy raz może być.
Roztoczański Klub Karate Tradycyjnego zaprasza wszystkich chętnych, dzieci, młodzież, dorosłych na bezpłatne treningi karate podczas ferii zimowych.
Chciałem wszystkich chętnych zaprosić na treningi karate podczas ferii. Zajęcia się odbywają od poniedziałku do piątku w godzinach od dwunastej do trzynastej trzydzieści. Są to treningi bezpłatne. Odbywają się treningi w Zespole Szkół Elektrycznych. Podaję numer kontaktowy siedem osiem jeden siedem osiem osiem pięć osiem osiem. Dziękuję bardzo.
Przejdźmy do tenisa stołowego. Michał Dąbrowski, Daniel Puchalski i Paweł Rozwadowski ze Stonemaster Travel Zamość zostali powołani do kadry narodowej. A poza tym w hali sportowej Gimnazjum numer sześć w Zamościu miał miejsce drużynowy Puchar Polski na szczeblu wojewódzkim, którego organizatorami były zaprzyjaźnione kluby Stonemaster Travel Zamość i Uczniowski Klub Sportowy Optima Zamość.
Puchar Polski dwa tysiące dwanaście na szczeblu wojewódzkim niestety dla U K S dwadzieścia trzy Asko Lublin. Bardzo szkoda, bo zwycięstwo Stonemaster Tref Zamość było o krok. Dla gospodarzy rozgrywki rozpoczęły się źle, przegrywając zero do dwóch. Zarówno Maciej Nowaliński, jak i Daniel Puchalski nie dali rady liderom pierwszej ligi. Po następnej godzinie gry było już trzy do dwóch dla Trefla i gdy wydawało się, że jest już po meczu, Nowaliński prowadził bowiem w piątym secie z Karolem Strowskim-Prusem pięć do zera, nastąpiła blokada i w całym pojedynku wynik brzmiał trzy do trzech. W decydującej walce Michał Dąbrowski został pokonany przez Karola Żabskiego jeden do trzech i puchar powędrował do Lublina. Podsumowując, drużynowy Puchar Polski dwa tysiące dwanaście seniorów trafił do U K S Asko dwadzieścia trzy Lublin. Drugie miejsce przypadło dla Stonemaster Tref Zamość. Miejsca trzecie i czwarte powędrowały do K S Sygnał Lublin i Sokół Mechanik Tomaszów Lubelski.
Grały także seniorki. Najlepsze okazały się panie z K T S Sygnał Lublin. Na miejscach dwa cztery uplasowały się trzy drużyny Arki Ryki.
W hali Szkoły Podstawowej numer osiem w Zamościu została rozegrana kolejna runda Zamojskiej Ligi Szkół Podstawowych w piłce ręcznej.
Prowadzimy tutaj ligę szkolną dzieci w piłce ręcznej. W tych rozgry- mamy rozgrywki, taką ligę szkolną, gdzie startuje osiem zespołów z Zamościa, dwa zespoły spoza Zamościa, ze Żdanowa, z Komarowa, z Łabuniek. Są to rozgrywki dzieci w piłce ręcznej chłopców, także dziewcząt. Tutaj akurat jesteśmy na rozgrywkach chłopców. Grają chłopcy w wieku, to jest piąta i szósta klasa szkoły podstawowej.
W Zamojskiej Lidze Szkół Podstawowych w piłce ręcznej, której organizatorem jest Międzyszkolny Klub Sportowy Padwa Zamość, na szczycie znajduje się Szkoła Podstawowa ze Zwierzyńca. Drugą lokatę zajmuje Szkoła Podstawowa numer dziewięć w Zamościu. Trzeci jest Zespół Szkół ze Żdanowa. Kolejna runda Ligi Szkół Podstawowych w piłce ręcznej, a zarazem ostatnia kolejka pierwszej rundy zostanie rozegrana po feriach.
Życzę Państwu miłego wieczoru i do zobaczenia za tydzień.